Moi drodzy przyjaciele, czy zdarzyło się wam obudzić w środku nocy i nie móc ponownie zasnąć? Może to było między północą a trzecią nad ranem, czasem często nazywanym godziną czarownic. To moment, w którym wiele osób doświadcza dziwnych i niewytłumaczalnych zjawisk. Ale co, jeśli powiem wam, że obudzenie się o tej porze ma głębsze znaczenie? Po pierwsze, chcę was uspokoić. Nie ma się czego bać. W rzeczywistości obudzenie się między północą a trzecią nad ranem może być znakiem, że Bóg lub Jezus próbuje się z wami skontaktować. Biblia mówi nam, że Bóg przemawia do nas na różne, tajemnicze sposoby. Czasem przez nasze sny, a czasem nawet wtedy, gdy się przebudzimy. W psalmie napisano: Gdy wspomnę Cię na moim łożu, myślę o Tobie podczas straży nocnych. To przypomina nam, że nawet gdy śpimy, możemy łączyć się z Bogiem i Jezusem. A jeśli budzimy się w środku nocy, to jest to okazja do modlitwy, medytacji i refleksji nad naszą relacją z Bogiem. Co więc może oznaczać, jeśli budzimy się między północą a trzecią nad ranem? Niektórzy wierzą, że to czas, gdy zasłona między naszym światem a światem duchowym jest cieńsza. To moment, kiedy jesteśmy bardziej otwarci i gotowi na przyjęcie wiadomości od Boga i Jezusa. W rzeczywistości wielu ludzi wierzy, że to czas, gdy anioły są bardziej aktywne i ich obecność jest bardziej odczuwalna. Być może zmagasz się z trudną decyzją lub przechodzisz przez ciężki okres w życiu. Obudzenie się między północą a trzecią może być znakiem, że Bóg chce, abyś zaufał Mu i wierzył, że wszystko się ułoży. Może to też być znak, że potrzebujesz czasu na refleksję nad swoim życiem i swoją relacją z Bogiem. W Ewangelii Świętego Mateusza jest napisane: Potem wrócił do uczniów i zastał ich śpiących. I rzekł do Piotra: Tak, jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. To przypomina nam, że musimy być czujni i połączeni z Bogiem, szczególnie w trudnych chwilach i pokusach.
Więc jeśli obudzisz się między północą a trzecią nad ranem, nie bój się. Zamiast tego potraktuj to jako okazję do połączenia się z Bogiem i Jezusem. Módl się, medytuj i zastanów się nad swoim życiem i swoją relacją z Bogiem. Pamiętaj, że Bóg jest zawsze z tobą, nawet w środku nocy. Podsumowując, obudzenie się między północą a trzecią nad ranem może być znakiem, że Bóg próbuje się z tobą skomunikować. To czas, kiedy możemy nawiązać głębszą więź z Bogiem i Jezusem oraz otrzymać wiadomości, na które mogliśmy być zamknięci w ciągu dnia. Jeśli więc obudzisz się o tej porze, przyjmij to jako okazję do wzmocnienia swojej relacji z Bogiem i zaufania Jego planom dla twojego życia. Dziękuję za wysłuchanie.